Witam wszystkich bardzo. Maciek. Pogramy sobie wiadomo w co, czyli pogramy Fortnite'cika, porobimy sobie też ten challenge na odcinek, który jeszcze nie został dokończony, więc jest bardzo dużo do roboty i no i będziemy robić challenge i jednocześnie wyzwanka, więc tutaj będzie bardzo... Jeszcze tutaj to sprawdzimy. Tak, raz, dwa. Pozdrawiam wszystkich, każdego tutaj na czacie. Bardzo serdecznie. Wyłącz te dźwięki. Pozdrawiam każdego. Widać, że mi subskrypcje spadły, nieładnie. Ktoś mnie odsubował. Na spotkaniu nie jestem, no. Darkware, sorry, że nie jestem na spotkaniu, ale nie mogę być na spotkaniu. No niestety. <coughs> No już lecimy. Kacper, dźwięki, no! Chwila, chwila, chwila. Dobra, już wracamy. Dobra, jakie mamy tam wyzwanka? Wej, tu ma taki wyzwanek. Dobra. Tam było zniszcz budowę przeciwnika. Lecimy dalej, gdzie są ludzie. Gdzie są ludzie na pieszczącej. Że będzie ktoś, kto się buduje chociaż. Fajnie by było. <coughs> Challenge jest taki, co trzy fragi, kolor broni idzie w górę. Mamy tutaj dwa fragi, z tego co widzę, tylko szary kolor broni potrzebny. Szary kolor. Tak samo niestety z leczeniem mamy, że tylko ten kolor. A i idź pan w tą grę głupią. No, musimy też drewno zebrać. Zbieram drewno i zalicza się, halo. Police. No przecież ta gra mnie za kiedyś utłucze, no. <clears throat> Przecież ta gra mnie nienawidzi. Jest pompa.
Mhm. Kto dzwoni?
Mama.
Słuchaj.
Halo? Halo? Masz.
Halo?
Maćka.
Bo przed chwilą byłem w łazience, nie? I bo przed chwilą byłem w łazience, robiłem kupę i jak kaszlałem, to wylatywałem. Mhm. No bo kaszlałem, nie? I mi potem wszystko poszło. No tak, jadłem już lekki ten. Tak. Nie, nie. Dobra. <coughs> Dobra. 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 Pa. Dzięki. Kilef jest akurat wyjątkiem. Sorry, to słyszeliście, ale zapomniałem się zmontować. No, napierdzielałem wszystko. I tu był gościu, no. Czat! Weźcie, jak ten gościu, znajdźcie tego gościa. Przeszukajcie całego YouTube'a i całego Twitcha. Był tu. Gdzie? Tam. O, co to? Chodzi. Lesbianek, gościu. No gdzie ten gość? Chcę go rozwalić już. Gdzieś tu chodzi.
No patrzcie, jakiegoś tam podsłucha, no. Mamy rok 2021, no. Nie, no ile no? 4 HP. <coughs> Ludzi boli głowa. <coughs> By takim botem miał być. A mi się wydaje, że powinny być PS-y kontra PS-y, a nie... Chłop gra na kompie to już wiadomo, co ma przewagę. Na przykład w Budo. Budo się wielką, wielką przewagę. I to jest... To nazwać przedłużony stream. 10 zł to jest 2 godziny. Wiadomo, niższe kwoty to ja będę wam to mówił, ile to tam jest. Na start lecę. Kasper. Nie. Bo ty na streamie. Nie umieram. Wiem, ale mityka mogę. Mityka można zawsze.
<coughs> Mityk to jest taki wyjątek. Bo mityki są wyjątkiem naszym. Są naszym po prostu wyjątkiem tutaj. <coughs> Jezu. Zniszcz budowlę, już amunicję budowlaną, on nie zdążył. Fajnie, że jakaś pompa jakby siadła. Lunch jest fioletowy, no. No, to jest taka budowla. Jest niby szara, jak mam zielone będę, to muszę jej używać. Monster Truck 2. A do kukurydziany, bo nie ciekawe, czy mech ruszył. Mech został zniszczony. A co nie zadymy? A jeszcze usłyszałem. O, bambek. Uj, dostał. Sorry, no. Ty, bananku. Nie wiem, 2021 rok, ale nie buduj się. No ma co takiego jak najwięcej. Na niego wyjdę. Jezu, gościu! Nie spam, co? No bo panek, no co jest? Że mi ten gość chłop ma szybszego face'a ode mnie. Spam tego bo bananka. Bananek dostał. <coughs> Bananek dostał. Boli mnie już strasznie. Chodź, jeszcze. Pepo hip. On ma ze mnie leczenia.
Teraz mu szybko pójdzie. Jakbyś mnie nie obijał, to ma w ogóle. To był kukuradziony. To nie ma dużo mocy. Karty metali. Robimy ten challenge sobie szybciutko. Może nam się w końcu udało, ziom. Może w końcu jakieś działko nie zabije nas, ziomek. Może w końcu jakieś działko nie zabije nas. Może w końcu jakieś działko, ej, ej. Może w końcu jakieś działko nie zabije nas. Może w końcu jakiś ammo lub coś ten deseń, wow, wow. Lub coś ten deseń, ziomek, lub ten alkohol lub monster. Teraz wywal do siebie, jakbyś miał tu zrobić Moncler. Jakbyś miał tu zrobić Moncler. Szukamy sobie szarych broni, których nigdzie nie ma, nawet ze skrzynki jest mała szansa na szarą brońkę, no nie ma. No nie ma. Nawet jednej szarej broni dzisiaj. Nawet jednej szarej broni dzisiaj. Tylko to biedackie myślenie, że może gdzieś się natrafi bienie. Boksujemy gościa, żeby nie mógł wejść. On nad nami chyba jest. Uciekamy stąd, sese. Bo widzimy broń, away. What wait. Widzimy broń, what wait. Schodzimy szybko, away. Szybko murujemy się. Na pewno dostajemy jej. Mhm.
Gdzie? Budowlę budujemy se. Gość się boi podejść jej. Nagle taki mocny jest. Się boi podejść jej. Co ja powiem wam? Gość najwidoczniej ucieka. Żartowałem w 100%. Ktoś nie ucieka sobie tak. Z pistoletu mnie zaraz zabiją. We dwójkę są, on. Ten też jest we dwójkę. Już nie żyje, Już nie żyją we dwójkę. Zostałem solo na dwójkę. Zostałem solo na trójkę. Zostałem gonga na bąkę. Zostałem gonga szybkiego. I nie ma już tu niczego. Zostałem gonga szybkiego. Już nie ma niczego. No co tu budo wchodzi jej? Kiedy ja umieram se. Co tu budo wchodzi, ej. Kiedy ja umieram sobie, wow, ej. <coughs> Chodzi sobie raper taki, wow. Właśnie widzi takiego gościa, yo. Który dostaje najda pod nogi. Dostaje spraya teraz tak od nogi. No gość nie umie się najwidoczniej panikuje, bo się zesrał, no i tyle. Gość najwidoczniej panikuje, bo ucieka teraz i to gdzieś daleko stąd. I robi sobie kosz. Nie będę go ganiał, wow. Co odjadę, nie, wow. Famasa mamy teraz jej. Gość tam go oddał, wow. No bo po prostu uciekł. Bo kupował sobie potki i dostał najda pod nogi. Tak się bał, tak się bał, że się w końcu sam pobał. Się sam schował. Sam się schował jej i pokazał gdzie. No jak mi przykro, ziomek, gdy nie umiesz ukryć się. No co ja ci poradzę jej, że ukrywać nie umiesz se się.
Uciekaj mi z tej miejscówki. Ej, ej. Bo jeśli zaraz tutaj cię spotkam, to już mały nie żyjesz. Polecam ci uciekać, bo zaraz dostaniesz gonga i tyle. Dostaniesz gonga i tyle. Dostaniesz gonga i tyle. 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 Nic ci nie powiem, ziom. Bo nie umiesz mówić, wow. Nic ci nie powiem, ziom. Myślę tą piosenkę jej. Robię to na streamie, wow. I robię to teraz, jej. Robię to teraz dla was. Robię to teraz dla niej. Robię wszystko, wow. Poddaję się. Biorę sobie slurpa, ej. Będę mieć 100 na 55. Mamy z auga, ej. Go nie wezmę. Że go nie wezmę. Jakaś mgła, ej. Się robi, ej. Takie czasy, y. Fajnie się rymuje, e. Ale też się fajnie fraguje. Skoro by w jednej gierce się śmieje, ej. No i co teraz wam zrobię? Nic. Taka mgła nadeszła, nic. Nic nie widać, nic. Przykro mi jest, ej. Że nic tu nie widać, nic. Taka mgła już jest. Wziąłem tego gościa sobie, bo wiem, że on nie jest za dobry. Jakieś wilczki mnie gonią. Mgła jest straszna. Nie widać nikogo. Widać nikogo. To już dawno było. Że wygrała MK, a nie SMG. No ale jak to, ej? Będzie w końcu. Z tym jej. Się tam gościu bije. A centralnym W się bije. A 270. A to ten się bije. Git, że się on bije. A nie jakiś prawdziwy ryje. To jest git ziomek. To jest git lolek. Że on się sam sobą bije mocno, że ja... On się sam ze sobą bije mocno Janusz. Ostałem za 15 hapsa. Muszę wydriftować za rapsa.
Chyba dziś odleciał w kosmos. I się zesrał mocno. Jak mi przykro, ziomek. Że nie powiem nikomu, że auto mi się samo stało i mi się samo też wyjebało. No ale co ja wam zrobię, wow. Że tak content to jest lek. Nie tylko dla mnie, ej. Tylko dla was też. Ja gram tu dla was, wow. Nie robię cashu, lol. Bo ja go nie potrzebuję. Tylko go robię, ej. To macie ten turniej. Który niedługo będzie. To będzie ten turniej. Który niedługo będzie. Czekać już go nie mogę. Ale nowy też. No co brakuje. Świetny ten challenge. Szare bronie win. Piosenkę SNUC, ej. Piosenki się uczę, ej. I to by jeszcze wina jej. Na jakimś challenge'u ją. Ale fajnie by było. Tylko że ja rozgrzany nie jestem. Maców też nie mam. Przykro mi. Nie pomoże mi. Ale fajnie by było. Taki winek sobie pyknąć. Tym bardziej na challenge'u. Gdzie o winka trudno będzie. Gotowy podczas finału. Jak zabiję dwóch, to broni nie będzie. Broni nikt nie będzie miał niebieskiej. Wtedy będzie mała lipa. I wielki przypał. Mała lipa. Do jedna easy lipan. Będzie mała przypał. Będzie wielka lipa. Zaraz tego, po tej rundzie tego streama kończę i idę grać w GTA, łączę. Postantujemy sobie coś. No niestety tak jest wow. Ale no tacy są moi koledzy. Są na to nie poradzę jej. Sorry za to. Co ja mówię wam. Ale no wy to wiecie. Ja to wiem sam. Aha. Aha. Grappler.exe.
No chłop, nie spamie, no. Który mamy rok, gościu? Idziemy sobie na GTA.